Dzień dobry, witamy wszystkich menadżerów Speedway Managera. Jesteśmy na pięknym obiekcie Moto Arena w Łodzi. Przy okazji dziękujemy zarówno klubowi KZ Orzeł Łódź, jak i miastu Łódź przy okazji za to, że możemy właśnie tutaj być, że możemy tutaj gościć. Słuchajcie, w tle trening, zawodnicy Orła trenują, a ja chciałem Wam przedstawić gościa specjalnego, Paweł Caban. Jest to osoba, w zasadzie młody żużlowiec, adept, 14-latek, dobrze mówię?
Dobrze, dobrze.
14-latek, którego w sumie bierzemy też pod swoją opiekę, a mianowicie będzie reprezentował barwy albo będzie też jakby reprezentował Speedway Managera, więc bardzo z tego powodu się cieszymy. Zresztą w naszej grze wielokrotnie stawiamy na adeptów, mówimy o tym, że to jest fajny kierunek, aby właśnie we własnej szkółce szkolić tą drużynę młodzieżową, bo z tych zawodników kiedyś w perspektywie czasu będzie bardzo duży pożytek. Tak też jest właśnie w tym przypadku Paweł. Życzymy sobie, żeby to była przyszła gwiazda, mistrz Polski, mistrz świata. Myślałeś o tym, Paweł, w tych kategoriach, żeby kiedyś zajść do takiego poziomu mistrza Polski, mistrza świata? Jak to jest?
Na pewno są takie myśli, ale wiadomo, nie trzeba dmuchać na zimne.
Mhm. Ale w ogóle widzisz się w takiej roli? W ogóle czy jako 14-latek właśnie myślisz o tym, będę się ścigał? Oczywiście zakładam, że tu wiesz, pasja, ciężka praca przed tobą tak naprawdę. Czy zastanawiałeś się nad tym, żeby kiedyś tym mistrzem być?
Na pewno każdy ma taki cel i każdy dąży do tego samego celu. Trzeba być najlepszym.
No właśnie, czyli tych chętnych jest więcej, więc trzeba być tym jednym wyjątkowym. Paweł, powiedz na początek, skąd pomysł na żużel, skąd pasja do tego sportu?
No, swoją przygodę z żużlem zacząłem około 7 lat temu. Wtedy wybrałem się z tatą razem na mecz Włókniarza.
Mhm.
Bardzo mi się spodobało, no i od tamtej pory próbuję swoich sił na torze.
A powiedz mi, czy tata sugerował albo rodzice sugerowali ci, że to jest dobry albo zły kierunek?
Tata na pewno na początku namawiał, mama może była trochę przeciw, ale udało się namówić, no i jeżdżę.
Mhm. Mhm. I jesteś tutaj, gdzie jesteś, super. Zresztą do tego tematu, a propos twojej mamy, jeszcze takie pytanie padnie. Natomiast jakie miałeś początki w takim razie? Czyli 7 lat temu. Od czego, czyli miałeś 7 lat.
Tak, tak, dokładnie.
Od czego siedmiolatek zaczyna przygodę ze Speedwayem?
Zaczynałem na minitorze w klasie 50 cc. To był taki mały motorek, krosówka.
Mhm. Mhm.
Potem przesiadłem się na klasę 85. Pojeździłem i zdałem licencję.
Mhm.
No i teraz już w kategorii 250 cc. W zeszłym roku zdałem licencję.
No i w tym roku będę jeździł w zawodach.
Okej. O zawodach porozmawiamy, natomiast rozumiem, że kolejnym etapem jest przebicie granicy tak jakby 16 roku życia i wtedy możesz zdawać licencję na 500.
Tak, dokładnie.
Okej. Rozpoczynasz przygodę jako siedmiolatek, zaczynasz się już ścigać w zawodach jako siedmiu-ośmiolatek?
Nie, od 10 roku życia ścigaliśmy się w klasie 85-125 cc.
Mhm. Mhm.
To była taka liga do 13-14 lat.
Mhm. Rozumiem. Czyli jako dziesięciolatek zacząłeś się ścigać z 13-14-latkami. Udawało ci się nawiązywać z nimi walkę, czy jednak trzeba było zapłacić frycowe i wozić ogony?
Wiadomo, niełatwo było na początku, ale z czasem coś tam mi się udawało.
Słuchaj, no to teraz pytanie, czy ktoś z żużlowców już jakby obecnie ścigających się, którzy robią karierę, albo tych, którzy już się nie ścigają, ale są legendami tego sportu, kto z nich jest twoim idolem? Na kim się wzorujesz?
Na pewno wzoruję się na trenerze Sławku Drabiku, a takim z żużlowców to na pewno mam bardzo dobry kontakt i bardzo podoba mi się jego styl jazdy, to Mateusz Świdnicki.
Mhm. Mateusz Świdnicki. Tak. A z takich, powiedziałbym, topowych zagranicznych żużlowców?
No to Leon Madsen.
Leon Madsen. Okej, czyli jednak ten kierunek częstochowski. Przy tej okazji pozdrawiamy Sławka Drabika, z którym też będziemy mieć przyjemność niebawem się spotkać i też na temat Speedwaya porozmawiać. Wspomniałeś o tym, że najbardziej ci się podoba sylwetka Mateusza Świdnickiego. No właśnie, jak to jest z tą sylwetką? To się długo jakby trenuje, jest to łatwe, trudne? Jakie są, nie wiem, czy są jakieś specjalne predyspozycje do tego potrzebne, żeby sobie taką odpowiednią sylwetkę na tym motorze zbudować?
Trzeba to na pewno na treningach wytrenować, po prostu to samo potem przychodzi.
Mhm. Mhm. Ale to tylko podczas jazdy, nie ma takiego treningu siłowego czy wytrzymałościowego, który by w tym pomagał?
Na pewno przygotowujemy się w zimę na sali, to na pewno pomaga, ale myślę, że to samo przychodzi przy treningach.
Mhm. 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 Okej. To jeszcze dopytam o tą sylwetkę na motorze. Jak jedziesz, to myślisz o tym, jaką sylwetkę na motorze przyjąć, czy to naturalnie jakby samo z siebie wychodzi, że się tak układasz?
To już naturalnie wychodzi, nie myślę o tym.
Mhm. Jak w ogóle reagują twoi koledzy, rówieśnicy na to, no, czym się zajmujesz i że w zasadzie planujesz karierę w Speedwayu?
Moi koledzy kibicują mi, przychodzą nieraz na zawody, więc to też jest dla mnie taka motywacja.
Mhm. Mhm.
Fajnie, angażuję ich też.
Mhm.
Zapraszam ich na różne turnieje, więc fajnie.
Mhm.
Okej, czyli przy okazji pozdrawiamy wszystkich kolegów, wszystkich fanów Pawła. Trzymajcie mocno kciuki, wspierajcie. Na pewno to doda więcej otuchy Pawłowi w trakcie zawodów. No to super. A jest ktoś z twoich znajomych albo kolegów, kto też myślał albo chciałby też się ścigać na żużlu, na speedway, aby zostać żużlowcem?
Na pewno byli tacy koledzy, którzy podpytywali, co trzeba zrobić, żeby się zapisać, ile to kosztuje, bo wiadomo, to drogi sport.
Mhm.
No i im pomagałem w tych kwestiach.
Mhm, mhm. Ale w zasadzie no, jako jedyny się ostałeś, tak, z tej grupy osób, która chciała się ścigać i jakby dopiąłeś swego, tak?
Tak, dokładnie.
Okej. Powiedz mi, czy trudno jest 14-latkowi pogodzić treningi, zawody ze szkołą, z takimi powiedzmy też obowiązkami codziennymi?
Na pewno jest trudno. Nieraz wracam ze szkoły, lekcje, obiad, a zaraz trening. Trzeba wszystko sobie ułożyć w głowie, no i żeby wszystko dopiąć.
Mhm. Okej. A jeszcze a propos idoli czy żużlowców, zawodników, na których się wzorujesz, zawodnikach, na których się wzorujesz, powiedz mi, czy wzorujesz się na kimś, jeśli chodzi o podejście, o taki profesjonalizm właśnie w podejściu do tego sportu?
Tak, na pewno na moim trenerze Sławku Drabiku oraz Mateuszu Świdnickim, który bardzo ciężko trenuje i bardzo mi się podoba ta jego ciężka praca.
Mhm, okej. Okej. Pozdrawiamy Mateusz oczywiście, też trzymamy kciuki za twój pierwszy sezon w drużynie seniorskiej, jako senior w zasadzie. Dobra, Paweł, to jakie masz w takim razie sukcesy? Może gdybyś coś więcej powiedział na temat zawodów, w jakich brałeś udział. Już wiemy, że to były te zawody do 14 roku życia, ale takie zawody, z których jesteś zadowolony, twoje sukcesy.
Na pewno takimi zawodami, z których jestem zadowolony, to między innymi Mistrzostwa Europy w Gdańsku.
Mhm.
Było to dla mnie niesamowite przeżycie stać koło obcokrajowców, którzy naprawdę dawali.
Mhm.
Było super naprawdę na takich zawodach przeżyć to od środka. Takie jedno z marzeń na mistrzostwach.
Mhm.
I na pewno Puchar Prezydenta Miasta Częstochowy.
Mhm.
Wtedy bardzo dobrze mi szło, jednak nie udało się wygrać, ale jestem też z tych zawodów bardzo zadowolony.
Faktycznie tak sobie wyobrażam, jakie może wrażenie duże zrobić na właśnie 14-latku, kiedy przyjeżdża na zawody międzynarodowe, przyjeżdża dużo zawodników właśnie z zagranicy, czyli no park maszyn po prostu żyje, tak? Właśnie, jak się czujesz w parku maszyn? Jak w tym momencie podczas zawodów, nie wiem, komunikujesz się z innymi graczami, z rywalami, czy też nie? Jak to wygląda?
Myślę, że tak, komunikujemy się z zawodnikami, którzy mają bliższy kontakt, rozmawiamy o ustawieniach i tym podobnych takich rzeczach, więc tyle.
Mhm. Mhm, mhm. Pomagacie sobie. Dobra, wspomniałeś o ustawieniach. Czy możesz w takim razie zdradzić, kto będzie twoim tunerem w roku 23?
Tak, Jarosław Krawczyk, bardzo dobrze mi się z nim współpracuje i jeżdżę na jego silnikach.
Mhm. Okej, no to super. To w takim razie życzymy też sukcesów, aby silniki właśnie pana Jarosława Krawczyka były niezawodne. W to po prostu głęboko wierzymy. Okej, powiedzieliśmy sobie o zawodach, o tym, co było w tym fajnego, jakie robiło to na tobie wrażenie. Natomiast to mieliśmy okazję też tutaj przed naszym wywiadem porozmawiać na temat wypadku, dzwonu, jaki miałeś. Nie wiem na ile, ale gdybyś mógł coś więcej powiedzieć, bo no to też robi wrażenie, że po takim dzwonie się po prostu pozbierałeś i jakby nie zraziłeś się do tej dyscypliny.
Tak, miałem upadek w Rybniku na zawodach Mistrzostw Polski około 2 lata temu, nawet 3.
Mhm.
No, ten upadek dał mi dużo do myślenia. Na pewno na początku było trudno, ale ten upadek jeszcze bardziej mnie zmotywował do działania.
Mhm.
Jeszcze lepiej mi szło tak naprawdę.
Okej, czyli można, słuchajcie, śmiało powiedzieć, że Paweł ma odpowiedni charakter i odpowiednie nastawienie do tego, aby być dobrym żużlowcem. No bo ja tam czasem gdzieś tam słyszę różne przypadki właśnie osób, które zaczęły przygodę z tą dyscypliną i jednak wypadek spowodował, że musiały ją przerwać. No więc nasuwa się też jeszcze pytanie, jak na to wszystko reaguje twoja mama?
Na pewno boi się, ale musi ugryźć się w język.
Mhm.
No, kibicuje mi z całego serca, no i za to jestem jej wdzięczny.
Okej, pozdrawiamy przy okazji mamę Pawła. Życzymy dużo cierpliwości, wytrwałości. Gratulujemy, naprawdę syn zrobi dobrą robotę. Super. Słuchaj, oczywiście przy okazji Speedway Managera, też naszej gry, wiemy, że w tej grze jesteś, ale nie chcę jakoś, albo nie chcemy na razie rozmawiać na temat tego, który klub, jak ci idzie i tak dalej. Ale wiesz co, wiesz o tym i zapewne zauważyłeś, mamy drużynę adeptów, drużynę młodzieżową. W ogóle masz w swoim klubie drużynę młodzieżową?
Tak, mam drużynę młodzieżową, korzystam z niej.
Okej, super. No więc teraz tak, nawiązując do tego właśnie, powiedz mi, na ile właśnie ten element treningu przed sezonem, siły, wytrzymałości, refleksu ma potem duże znaczenie? Znaczy ono na pewno ma duże znaczenie, ale w zasadzie bardziej mi chodzi o to, jak się przygotowywujesz do tego, tak? Czyli jak pracujesz nad siłą, nad koncentracją, nad wytrzymałością.
Razem z drużyną trenujemy 4 razy w tygodniu na sali pod okiem trenera personalnego.
Aha.
No i za niedługo ruszają treningi na torze.
Na pewno to jest bardzo ważny element, treningi w zimę, ponieważ jak przepracujesz zimę, tak potem to udowodnisz na torze.
Mhm. Okej, a powiedz mi, dużo jest takiego w tym treningu, w tym przygotowaniu treningu siłowego, czy więcej jednak powiedzmy sobie wytrzymałości?
Jest to i to. Oby te dwa elementy są potrzebne do żużla. Musisz być wytrzymały i tak samo musisz być silny.
Okej, a jak trenujesz refleks z kolei?
Myślę, że
Przepraszam, czy w ogóle trenujesz refleks, czy masz go już naturalnie tak wyrobionego, że jest okej? A jeśli trenujesz, to w jaki sposób?
mam takie urządzenie, taką kierownicę, która trenuje refleks.
Mhm.
Jednak myślę, że to jest zupełnie coś innego niż stoisz pod taśmą i startujesz.
Mhm.
Ale na pewno to jest taka fajna forma rozrywki, ale myślę, że to wychodzi samo z siebie.
No właśnie, powiedz mi, nie wiem, czy jesteś w stanie to opisać, no bo tak, w telewizji to jest raz, tak? Tutaj możemy sobie poglądać na to, że to jest dwa. Tak jak mówisz, trenujesz refleks właśnie na tej kierownicy, a jak to jest, co czujesz pod taśmą, jak podjeżdżasz? Masz trzech rywali, ty jako czwarty, do tego wiesz, że za chwilę pójdzie taśma w górę, no trzeba puścić sprzęgło jak najszybciej. O czym wtedy myślisz? Jak to wygląda u ciebie?
Żeby wygrać start i do przodu, uciekać pierwszym.
Okej, no czyli jakby no, naturalny kierunek przyszłego mistrza. Super. Słuchaj, jeszcze takie pytanie dotyczące właśnie jakby rozwoju zawodnika, nawiązując też trochę do tego, jak u nas rozwijają się adepci. I nawiążę też trochę do techniki właśnie startu, jazdy, ale zacznę od tego, który tor w Polsce lubisz, na ilu jeździłeś, który bardziej ci jest, z którym bardziej ci jest po drodze, który ci nie przypada za bardzo do gustu, czy zwracasz na to uwagę, czy po prostu nie?
Na pewno są takie tory, które bardziej mi pasują, które mniej, ale najbardziej lubię jeździć w Częstochowie na swoim domowym torze.
Jasne.
Byłem jeszcze na torach w Łodzi, w Opolu i w Rybniku. Bardzo podoba mi się tor na przykład w Opolu i złego zdania nie mogę powiedzieć na temat tych torów.
Mhm. Okej. I teraz nawiązując właśnie do na przykład techniki startu, tak? Czyli puszczasz, taśma idzie w górę, puszczasz sprzęgło i tak jak powiedziałeś, myślisz tylko o tym, żeby być pierwszy na dojeździe do pierwszego łuku. Na ile to możesz wytrenować, wyćwiczyć, a na ile to jest jednak kwestia sprzętowa, czyli wiesz, jak dajesz gaz do dechy, no to wtedy będziesz pierwszy.
Na pewno trzeba to wyćwiczyć, nie bać się przede wszystkim, wystartować jako pierwszym i wejść w ten łuk tak naprawdę jak chcesz jako pierwszy, a potem uciekać do przodu. Myślę, że to trzeba też wytrenować.
Mhm, okej. No dobra, czyli trening, trening, jeszcze raz trening.
No i teraz tak, jakby tutaj kwestią ostatnią, którą pewnie chciałbym poruszyć, to Park Maszyn, Twoja praca, czy też współpraca. I to chcielibyśmy przy okazji pozdrowić Twojego tatę, Pawła, który, no właśnie, jaką rolę pełni w Twoim zespole?
Mój tata pełni rolę mechanika, jak i menadżera.
Mhm.
Bardzo mi pomaga i za to jestem bardzo wdzięczny mu i bardzo z tego miejsca mu za to dziękuję.
Okej, także również dziękujemy tato Pawle, że wspierasz swojego syna Pawła. Trzymamy kciuki, żeby naprawdę ten sezon był dla Was dobry i owocny. Nie wiem, czy chciałbyś jeszcze coś sam od siebie powiedzieć, więc to jest ten moment.
No, chciałbym wszystkich pozdrowić. Zachęcam do gry w Speedway Manager.
Dziękujemy Ci, Paweł, bardzo. My również trzymamy mocno kciuki, czyli mam nadzieję, że tu cały Speedway Manager będzie trzymał za Ciebie kciuki przy albo podczas najbliższych zawodów. Tymczasem dziękujemy Wam bardzo z tego pięknego miejsca w Łodzi. Do zobaczenia w kolejnym programie. Cześć!